Orłem być to jest wyzwanie, takim pięknym i szlachetnym. Z góry dobrze syćku widzieć, niebo pokazywać innym. Hej, w górę za góralami, choć nam bruździ złego słowa. Hej, w górę za góralami, unieśmy się duchem znowa. Ślepej kurze łostow kasę, z prądem płynie ino błoto. A tyś orłem się urodził, winienaś lecieć wysoko. Hej, w górę za góralami, choć nam bruździ złego słowa. Hej, w górę za góralami, unieśmy się duchem znowa. Niech wrony i kruki dziubią, przecie dla nich jest padlina. Co by widzieć, ka jest góra, musi kasi być dolina. Hej, w górę za góralami, choć nam bruździ złego słowa. Hej, w górę za góralami, unieśmy się duchem zła. Niech nom orle rosną skrzydła, idzie wiesny radości czas. Hej, orlęta, ptaki dumne, zlećmy w niebo hań syćko wraz. Hej, w górę za góralami, Choć nam bruździ złego słowa, hej, w górę za góralami, unieśmy się duchem znowa. Hej, w górę za góralami, choć nam bruździ złego słowa, hej, w górę za góralami, unieśmy się duchem znowa. Hej, w górę za góralami, choć nam bruździ złego słowa, hej, w górę za góralami, unieśmy się duchem znowa.